No co jest?
Ta, o. Dawaj ten samochód, kurde!
Co jest z tą grą?
Cześć Kuba, a.k.a. Jabłonka, jak tam życie?
Fajnie, fajnie.
Taki moment, kiedy okazuje się, że Jabol naprawdę ma na imię Kuba.
<laughs> O, masz na imię Kuba naprawdę?
Niespodzianka.
Nie.
Gdzie, w którą stronę my jedziemy?
<laughs>
Nie wiem. Ty właśnie, gdzie mamy?
No, my chyba przed siebie na przykład jedziemy.
My tutaj przez jakieś skały?
A, bo to na tej zasadzie, dobra, ta.
Ty jedziesz tutaj też, nie? O nie.
Iś?
Kurcze, pieczone, no.
O Jezus. Oj.
Oni chyba mają nas...
No to jest hasta la vista, więc my mamy was rozjechać, nie?
Możliwe, że tak ma być właśnie. A.
Hasta la vista
Okej.
Samochodzikami.
mañana.
Rozumiem.
Ja to muszę w ogóle podjechać do
Oni już tam jadą?
Tak, chyba ja.
was jakkolwiek.
Ja nie wiem, z której strony, gdzie, jak, kiedy.
Dobra, o tutaj. O! <laughs>
To już się zaczyna. O Jezus.
Wy po zielonym jedziecie?
O ty, tu można, tu można.
Dobra, no, to można.
O, nie, tylko.
Tylko trzeba dobrze. Dobrze, dobra. No spokojnie.
O!
O kurde, ty co tu się dzieje w ogóle?
Jezus. Dobra.
Co to za traska?
Auto jeżdżą same z siebie.
O.
No.
O.
Nie, bym nie spadł, bym nie spadł.
Dobra, czekaj, gdzie oni są?
Nie.
Gdzie oni są w ogóle?
O!
Gdzieś tam?
Na razie ich nie widzę.
O!
A! Ej!
Co?
Z rowera mi wywaliło!
No, tak.
<laughs>
Podjeżdżałem do góry i mnie wywaliło z rowera.
Jeden się sam rozwalił już, git git.
To się tak wiesz, bez powodu.
Bez czego?
No bez powodu
Ja
No bez...
to nie wywala z rowera.
słyszałem bez połogu i tak sobie myślę, co? <laughs> Czego?
O, ara, ara, ara.
Tutaj chłop na górze jest.
Dobra. Dobra, jest! Nie dostałem! Tak!
Na
Ty.
Przeżyłem.
dupcaj Arowskiego.
Jedź, Shepard, jedź, Shepard. Robisz to, wierzę w siebie.
O! O! On jedzie za mną, nie!
No chodź tu na pakę, chodź. Na pakę, na pakę.
Ile tego jest w ogóle?
Co ty gadasz, Jabol?
Gdzie my tym mamy jechać?
Jezus! Dobra.
O, dobra, tu? A ja mam to trudniej, no!
I to można biegać? Halo.
Tak.
No tak, ty masz trudniej, chłopie. Ty się zmieść w ogóle w to.
Ajajaj.
No ja nie wiem właśnie. On jedzie
Ajajaj, no.
Dobra, ja.
za mną, jedzie za mną, nie!
Tu!
A, jeszcze czekaj.
Chodź, Shepardzik. Dobra, Shepardzik spadł z rowerka.
Mhm, no to już.
Został przejechany właśnie przeze mnie.
O Jezus Maria.
Mamy to.
Ale chujowe.
Aj. Pierwsza runda rozpoznawcza.
No i dobra, niestety to głupie GTA 4, runda numer 2.
Hasta la vista remix.
GTA 5, hasta la vista.
Hasta la vista mañana. <laughs>
Hasta la vista, oj tak, tak.
Jezus.
Mucha maniana.
Dobra.
Mucha
Dobra.
Dobra, bo się zatrzymał.
mañana.
Mucha maniano. O kurwa, jak przeskoczył, ty.
O kurczę, to są takie rowerki. Dawaj, Jabol.
Pato, jedziesz tu od razu na pełnej,
Caps loczek i lecisz.
Oczek.
tej pełnej.
Lecisz. Iś.
Dlaczego mi nie działa?
Iś.
Halo.
Dawaj, dawaj.
Raz naciśnij po prostu i powinno ci działać.
A, dobra, działa.
A jadymy, gonimy ich.
Where are you? Where are you, bitches?
<laughs>
Halo, chłopaki.
O, ty, tutaj uważaj, bo tutaj, nie wiem, coś mnie zatrzymało.
Co tu się stało?
Myśmy późno wyjechali do was tak naprawdę.
No
Mieliśmy
No, bo był
wiem.
problem z
problem, Kajne problemy miał.
A.
wyjazdem z tych,
<laughs>
Siema, Jabol.
no.
Siemanko.
Siema.
Ja pierdzielę, przecież oni już tu są!
Bierze bola, bierze bola, bierze bola!
Już na
Dobra,
Oni już tu
plecy!
jadę, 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 jadę.
są!
Już!
Oni już tu są!
Ja to jeszcze przez kamienie staram się przejechać.
Oni... <laughs>
Cześć, Aura.
O, Shepardzik.
Nie!
Dobra, ja wolę.
Dobrze,
Jezu! Ale
Aha, już
dobrze.
mi złapał tam
dwóch, no nieźle. Ała!
Mam i już
końcóweczką.
No, no i pięknie.
Hogatego, dziękuję.
Już dwóch.
Wspaniałe, wspaniałe.
No to
<laughs> How'd you look, baby?
Hasta la vista, mañana.
I'm coming home.
Mad Dog to ten, co wypadł z dachu. Tak, tak.
Hola! Tak.
Ten co wypadł.
Właśnie ten.
Hola, como esta?
Właśnie ten.
Dobra. Let's go!
Dobra.
Let's go!
Lecimy.
Jadą już, jadą, jadą chłopcy, chłopcy
Dobra, Jabłona, let's go! Teraz przynajmniej szybciej
Dobra.
Ale
trochę będziemy
radaro.
parkour.
jechać.
No, szybciutko poszło.
Dobra. Iść, iść. Na spokojnie.
Teraz zdecydowanie szybciej.
To prawda, to prawda.
Na szczęście.
Jesteście po wygranej stronie, także macie to wygrane, proste.
Znaczy tutaj wjechać. Dokładnie, no.
No, zobaczymy, jak to będzie, nie? Jeszcze... Nie mówcie hop!
Dobra, iść.
O, jadą, jadą, jadą chłopcy radarowcy,
Wszystko się może zdarzyć.
Dobra.
O, ta shit!
jadą chłopcy radarowcy, jadą chłopcy.
Dobra, teraz trafić tutaj.
No.
Chłopaki jadą, jadą, jadą.
O, dobra.
Jazda z Shepardami.
Shepard? To dobra.
Czekaj, czekaj, bo myślałem, że który...
Okej.
Lekkie tarapaty, rozumiem.
<laughs>
<laughs>
Jezus!
Kurde, te krzaczory zafajniane.
Nie! No! Znowu mi wywaliło, no!
Mhm.
Do bana z tą grą.
Dobra, tu aura jest już. Ty, Jabol, ale ty możesz pojechać, wiesz o tym.
Ej, no co jest z tą grą? Dobra.
Chodź tu.
Kurde no.
Aurowskiego śmignąć.
Dobra.
Jezu, samochody nas tu nadupcają.
Proszę.
Jakieś obce.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, chodź na pakę, chodź.
Shepard, żyjesz?
Żyjesz?
Aura, masz Sheparda? Ten, Boże, Aura, Jabol, masz
Dobra.
Aura.
Sheparda ze sobą.
Aura, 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 ej, ej, aura, halo.
Aura, masz Sheparda za sobą.
Sheparda masz, aura, halo. Powalona sytuacja ogólnie, aura, ale Sheparda masz.
O, jak? No przecież to jest nieśmieszny żart!
Dobra, jedź, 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 jedź już, Jabol. Ty, co jest z nim? Ty, teleportowałeś się, chłopie.
Dzięki, że mnie
Aha.
Lecimy, lecimy,
spostowałeś.
Ty, stary, leżałeś.
lecimy, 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 lecimy. Au, au.
O kurde, no tak, teleportowicz
Dobra. O, o.
Ale złapał tam końcóweczką, Jezu.
będzie robiony.
Okej.
Chodź tu!
Dobra, jedziemy stąd.
O Jezus! O Jezus!
Okay. Jak? Jak ja skręcam
Jezus!
Let's go!
tym?
Ja cię przejeżdżam 3 razy, co ty jesteś?
Siema, Jabol. Siema, panie policjancie.
Niezniszczalny?
<laughs> Masz wysokie
Ty, co jest to?
Ej.
ten, masz wysokie ten.
Ja chyba tarapaty mam lekkie.
Ale stary, ja cię...
Też mam lekkie tarapaty, bo nie mogę wyjechać.
No, masz za wysokie ten. <laughs>
Ale co, przecież ja cię wszystkim przetrącam, czym mogę.
Nie wiem o
No ja
Bo tam się nic nie
co chodzi.
ogólnie...
dzieje.
Nie o to.
O, w końcu.
Aha. Ej, ja... Nie wiem w
Chyba
Ojej.
sumie.
pomyliłeś drogi.
Masz tam Aurowskiego, mam nadzieję, nie?
Nie ma.
Co jest?
Ja jestem w
Jabol?
On wyleciał w śmieszne miejsce, wiesz, także...
innym świecie. Ja se na spokojnie tutaj witam się z panami policjantami, witam ja na służbie.
Co się wydarzyło?
Siemano panowie.
<laughs> Pan na służbie?
Ty, a gdzie ja mam ja?
To już kogoś
Musisz wyskoczyć.
Ej.
O, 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 o.
załatwiłem tu.
I na pakę prosto, chodź, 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 chodź.
Muszę?
Skacz. Nie bój się, skacz.
Dawaj, aura.
Mówisz?
Nawet bez rowerka możesz skoczyć po prostu.
No. A!
<laughs>
Czekaj.
Bo idą po ciebie! Biegną po ciebie,
Nie, nie biegną,
Nie idą
skacz!
nie, nie biegną,
po mnie. No,
No idzie,
nie biegną, nie biegną.
skacz tym rowerem!
pa.
O. O, i dawaj teraz proszę, jest to!
Dobra.
To jest.
Nie.
Jak on nie spadł?
Ale
Lecisz!
Ta gra jest
dawaj, nie!
O Jezus!
broken!
Nie!
No i unlucky.
Broken ta gra!
No i dobra.
O
<laughs>
Ale
No co?
kurde. On bokiem leżał tam w środku dosłownie.
dobre, ale dobre.
W ogóle o to, nie?
Runda czwarta. Ja pytałem Aurę, ja pytałem
Ale ja siebie sam pytałem i odpowiedziałem.
Dobra.
Aurę, ja pytałem
O, no i widzisz.
Tak?
Aurę, odpierdol się od niego.
Ale zapytaj w takim razie.
No zapytałem się już.
Ale co?
Ja też.
No ale zapytałem się, ale to chuj cię interesuje, o co ja go pytam.
Zadaj pytanie. Ale zadaj pytanie. Dlaczego jesteś taki agresywny?
No ale co cię to interesuje? No to bo ty zadajesz jakieś głupie pytanie.
Zadaj pytanie po prostu.
Zadaj pytanie, co ty ja?
Dobra.
Mapka wzrostu, żeby
A nie, chciałem ci pusto dać.
Zadaj pytanie.
kurwa, ziomek.
<laughs>
Mam pytanie, Aura,
Dobra.
Dobra, i tak ich dorwiemy.
kurwa.
I tak ich dorwiemy, na
O, dokładnie.
Kurwa, Aura.
spokojnie.
Aura.
Wiesz, to jest, żeby im dać trochę fory tam.
Jedzie, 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 jedzie.
Jedziemy teraz po nich.
A, fory. Mhm.
Dokładnie.
Fory.
Jazda, jazda, jazda,
Mhm.
Fory, fory.
jazda, jazda.
Jazda, jazda,
Mhm.
Jabol najszybciej jak się da.
jazda.
Lecimy. O Jezu, jabol.
Uj, oj. <laughs>
Co to było? Co za
Specjalnie było.
Jedziemy, pani Aura.
podjazd był?
Jedź, jedź.
O.
O Jezus, ten co?
Dobra, let's go, let's go, let's go.
Halo, tutaj nie wallride'ujemy, proszę się uspokoić.
Ziomek, Valeridę, ziomek tak robiony, pato.
I tutaj na górę.
Iść. Dobra.
Szybki przejazd górką.
Tyś, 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 tyś.
Tyś, tyś, ryś, tyś.
Lecimy po Pana to. Ja w sumie to tak daleko jeszcze chyba nigdy nie dojechałem.
Ła, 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 ła.
Ogólnie. Oj, oj, oj. Tutaj tereny mocne, jakieś niefajne.
Wow! Cosplay aury jest zrobiony!
O, i rowerek ci
Ty!
No, no.
spadł?
Cosplay aury!
Ty, on się tepnął do...
Aj.
Iść!
Nie!
Jabol, czy...
Dobra.
One shot! Nie!
Czemu ty, Jabol, tu wjechałeś, jak zobaczyłeś, że chłop tu jest obok mnie?
Iść! O nie, dobra.
Ja widziałem, że on jest, ale że tak szybko przyjedzie już.
<laughs>
Ale miałeś nawet tego jednego, który tu był.
Ty, dostał...
O nie.
Wiesz.
What the fuck?
Nie, ty. Nie, nie dostał u mnie.
Co jest? U mnie... <laughs> O co?
Let's go.
No, ale nie fajnie.
Gdzie on jest tutaj? Gdzie na mnie,
Dobra.
Elo.
ty?
Ała!
<laughs> Dawaj go tam, aura.
Ja tu od chłopa się odbijam.
<laughs>
Dobra, wsiadam ci do samochodu, pozdro.
O!
Ała!
Ale dostał tam gwoździa.
No.
Cyk. Ty, gdzie on jest?
Czekaj, o, jeszcze. Ej, on się tepnął!
Gdzie?
On się tepa, ty!
O, co? I wszedł!
On się typa!
<laughs>
O kurde, ty podniosłem samochód na plecach.
O, dobrze.
Co jest?
No nieźle.
Rozwaliłem.
No i dobra.
Jazdo, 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 jazdo,
Jazda, jazda.
Numer 5.
jazdo, jazdo, jazdo.
Dawać mnie tego gruza.
To jest ostatnia runda.
I pewnie nasza przegrana.
Także musimy szybko dojechać.
A ty, Shepard właśnie tak.
No.
No.
Dobra. Control, shift, control. Let's go.
Okej.
Okej. O kur...
Tak było.
Okej, wzięli samoloty zamiast rowerami. No nieźle.
Aha!
Opresory znalazły gałgany.
Opresor został znaleziony.
Co jest? Cyk.
Dobra, iś, iś.
Cyk. Tyś, tyś.
Jesteśmy na górze. Tyś, tyś.
O, tyś, tyś.
Oj. Taś, taś, tyś, tyś.
Tyś, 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 tyś.
Tuś, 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 tuś.
Dobra, dobra.
O, ty co, a ten co, ten co, ten co?
O, dobra, Shepardzik wypadł tu.
Aha!
O.
Dobra.
Niedobrze. Shepardzik.
Nie.
On inną ścieżkę wybrał.
Tak jest.
Ścieżkę ciemnego maga.
Aha.
Mhm.
Także, no nieźle.
Tu jakieś
Ksardupa.
Ciekawe, czy aura trzecia próba będzie taka sama.
nielegalne rzeczy.
No!
Naprawdę?
Nie chce mi się, no tak, no za każdym razem, no.
To nie jedź tam
Kurczę, też mi się tu tepnąłeś, niestety.
Dobra, Shepard zlatuje.
może?
Dobra. Diabol, dawaj go! Rozwal dziada.
Kurde!
Jezu, co to?
No już myślałem, że tutaj tak samo będzie.
Strąciłeś go?
Nie, czekaj, czekaj. Ja tu pilnuję powolutku.
No nie, no nie, może go nie strąciłeś, panie. Przecież zostawiłem ci go idolo. Idolo stanie.
<laughs> Idealny stan. Nie no, ja nie mam takiego V-Maxa jak ty masz, ziomek. No ty masz po prostu jechać tak i tak, no.
Nie, nie, nie! No, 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 nie, nie, nie!
O, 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 o.
Aj!
<laughs>
O, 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 o.
A!
O.
Chłopie, jesteś przetrąd... Co jest z tobą? Gdzie ty mi się pojawiłeś nagle?
Jezu,
Nie wiem.
Nie, ten się w Sheparda bawi w tym samym miejscu.
ile razy?
No.
O nie!
Rozjeżdżam gościa 30 razy.
No. Ta, o, o, o.
No co jest?
Dawaj ten samochód, kurde!
Co jest z tą grą?
Nie! No i koniec.
<laughs> No już, no halo, no ile?
No, cwaniaku, teraz próbuj! Teraz próbuj!
Dobra.
Elo!
Nie, no co to?
Co? Aha!
Chłop samochód szedł?
Dobra, Shepardzik już.
Elo! Frajerzy, cyk, patuj!
Nie!
I wyskoczył poza to,
Nie.
Nie!
czekaj, bo wyskoczył poza to. Wyskoczył poza.
Chyba powinno być. No.
Dup.
Brawo.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.